Dzień dobry, dobry wieczór, cześć, witam wszystkich. Nazywam się Alma i bardzo chcę dzisiaj zrobić dla Was czytanie odpowiadające na pytanie, co było, co jest, co będzie, co musi być między Wami. Czytanie dotyczy relacji. O, i na wstępie chciałabym Wam powiedzieć, że będę starać się mówić głośniej. Mam obecnie telefon troszeczkę bliżej mnie, dlatego kart już w ogóle nie będzie widać. W sobotę kupiłam specjalnie mikrofon, żeby umożliwić lepsze nagłośnienie. Niestety okazało się, że jest to mikrofon tylko do komputerów. No niestety, ale jeżeli chodzi o technologię, jestem zupełnym laikiem. Zupełnie tego wszystkiego nie rozumiem. Cieszę się, że umiem obsługiwać telefon, jeżeli mam być szczera. Więc. Ale będę się starać, skontaktuję się z odpowiednimi osobami, które mam nadzieję, że mi pomogą. A jak na razie przesunęłam telefon, zamknęłam wszystkie drzwi i okna, zasłoniłam zasłony, żeby nie dopuszczać dźwięku i będę starać się mówić głośniej. Mam nadzieję, że to pomoże i że więcej ludzi będzie mnie słyszeć i że będzie czerpać przyjemność z tych czytań. Także zaczynajmy. Zacznijmy od tego, że odpowiemy sobie na pytanie, kim jest osoba, dla której jest to czytanie. Zawęzimy nas troszeczkę, bo jak wiadomo, czytania tarota takie online nie będą z każdym rezonować. Po prostu jest to niemożliwe energetycznie. Nie mam podziału na grupy, dlatego że wczytywanie tych filmów jest bardzo czasochłonne i film 30-minutowy ostatni wgrywał mi się 6 godzin. To są rzeczy, z którymi ja będę musiała po prostu jeszcze popracować. Te rzeczy technologiczne to, jeżeli mam być szczera, traktuję tak troszeczkę na uboczu, ale będę starała się ze wszystkich sił, żeby sprawić, żeby to wszystko grało, żeby było dobrze. Karty oczywiście są oczyszczone. Okadziłam tutaj dosłownie wszystko. Przedmuchane, świeczki są zapalone. Ja się wykąpałam dzisiaj w soli. Polecam Wam wszystkim. Sól jest bardzo oczyszczająca, wystarczy zwykła sól taka. Podejrzewam, że w Rossmannie jest również. Albo można solą kuchenną, rozpuścić sól kuchenną w wodzie i się oblać przynajmniej nogi. Bardzo polecam, bardzo polecam, jeżeli czujecie taki niepokój.
frustrację taką dziwną, nie wiadomo skąd wynikającą, albo czujecie, że czyjaś energia źle na Was wpływa, bardzo dobrze jest się przepłukać solą. Ja się oczyściłam do tego czytania, wzięłam kąpiel, oczyściłam pomieszczenie, oczyściłam karty, jesteśmy gotowi. Pozamykałam okna, pozamykałam drzwi. Musi być dobrze. A jeżeli coś będzie niedobrze, proszę mówić, będę się starać, żeby było jak najlepiej. A teraz zobaczmy, dla kogo jest to czytanie. Jeszcze raz okażę. Dla kogo jest to czytanie? Wyciągniemy trzy karty na początek. Dla kogo jest to czytanie? Dla kogoś, kto ma swój dom albo firmę, kogoś, kto buduje swoją... O, samo wyskoczyło. Dla kogoś, kto może ma przed sobą jakieś duże wydarzenia, będzie coś świętował, albo ktoś, kto... No, zaraz zobaczymy, wyciągniemy jeszcze dwie karty, bo nie będziemy przesądzać. Obiecałam trzy karty, to będą trzy karty. Okej. No jest ten król buław. Ktoś, kto jest w takiej bardzo fajnej komunikacji z kimś. Możliwe, że to jest jakiś początek jakiejś relacji. Jakiś ognisty początek, coś, co właściwie no, to są bardzo dobre energie. Przeważnie ludzie, którzy przychodzą, odczytują karty tarota albo szukają informacji, są ludźmi, którzy mają jakieś problemy, którzy chcą odpowiedzi na pytania, ponieważ w ich związku zadziały się jakieś niekorzystne sytuacje albo zadziała się jakaś pauza. A te karty świadczą o tym, że jest to osoba, która bardzo dobrze się bawi. <laughs> Ale może nie z tą osobą, może po prostu jesteś osobą bardzo aktywną, która lubi wyjść do ludzi, która lubi wyjść sobie na imprezę albo która planuje jakąś większą imprezę w rodzinie i musi kontaktować się z wieloma osobami. Jest to osoba pełna ognia i pasji. Możliwe, że spod znaków baran, lew, strzelec. Będę starała się tutaj też uważać, bo ostatnio popełniłam błąd ze znakami wodnymi, za co przepraszam. Ale zobaczmy sobie. Dobierzmy sobie jeszcze te buławki. Dużo <laughs> buławek. Mamy tutaj do czynienia z kimś, kto ma naprawdę fantastyczną energię. Kimś, kto jest przebojowy. Kimś, kto jest przebojowy. Kimś, kto lubi przejść do celu, kto osiąga te cele, kto zdobędzie to, na czym zależy. Ma świetną komunikację z innymi ludźmi. Nie czeka, aż ktoś przyjdzie. Nie czeka, aż ktoś... O, to rewelacyjne karty.
To jest osoba, która ma ognistą energię, która nie czeka na to, aż ktoś przyjdzie i powie, co ma się robić, ale ona wyznacza swoje cele i dąży do tego, co ma zrobić, tak? Buduje swoją rzeczywistość komunikacją. Może to jest osoba, która pracuje rozmawiając z ludźmi, albo jest coachem, może osoba, która prowadzi rozmowy telefoniczne, może szef, jakiś dystrybutor czegoś, konsultant do spraw czegoś, ale jest to osoba, która jest osobą bardzo aktywną, bardzo działającą, bardzo budującą, ma mnóstwo pomysłów i znowu karta komunikacji. To jest osoba bardzo komunikatywna. Może zna kilka języków, może musi rozmawiać z klientami, może musi rozmawiać z pracownikami, może jest osobą, która uczy rozmawiać, może to jest jakiś psycholog, może to jest jakiś ktoś, kto prowadzi mentoring, coaching. Mówimy tutaj o osobie jak najbardziej, która niezależna, która ma swoje plany i dążenia. No super, no super, witamy. Ale będziemy pytać o osobę, z którą tworzysz relację. Będziemy pytać o to, co było między wami, co jest, co będzie i co musi się wydarzyć między wami. To jest ta druga talia, więc podejrzewam, że osoba, właśnie ta osoba aktywna, ta osoba, która ma fantastyczną energię, powiem wam, bo ja tą energię czuję i ona jest, no, pozazdrościć. Ja osobiście jestem znakiem ziemskim i ja lubię sobie posiedzieć w domu, ale ta osoba raczej nie bardzo. <laughs> Ta osoba wolałaby sobie gdzieś pójść i poszaleć, albo przynajmniej spotkać się w większym gronie ludzi. To jest osoba, która lubi spotkać się z rodziną, może na barbecue, zrobić jakieś duże święta, coś zorganizować, rozmawiać, być w kontakcie, być w kontakcie. To jest coś w tym stylu. Także bardzo fajnie, super. Ale zobaczmy. I teraz będziemy pytać o to, o Twoją relację, co było w tej relacji, co jest w tej relacji, co będzie i co musi się wydarzyć w tej relacji. To jest niezależne od Was. Wyciągniemy też kartę rady, nie zapomnijmy dzisiaj. Przedmuchamy jeszcze raz. Ja lubię dmuchać. Zobaczymy, co było, co jest, co będzie między Wami. Co musi być. Co było, co jest, co będzie, co musi być. Co było, co jest, co będzie, co musi być. No zobaczymy. Twoją relację.
Ale jest jakieś poczucie jakiejś takiej porażki, poczucie jakiegoś takiego rozczarowania kimś może? Co było, co jest, co będzie, co musi być. Między tobą a osobą, o której myślisz. Między tobą a osobą, o której myślisz. Co było, co jest, co będzie, co musi być. Co było, co jest, co będzie, co musi być. Tutaj były jakieś uczucia. Może wyznanie jakichś uczuć? Rozmawianie o wspólnych marzeniach może? Wyjście z jakimiś... Odejście od jakichś stresów i wyjście z jakimiś uczuciami, takimi dosyć nieśmiałymi, ale jednak uczuciami. Może ktoś komuś wyznał albo dał komuś znać, że to wiąże się z czymś więcej niż tylko na przykład przyjaźń, albo to jest coś więcej niż tylko i wyłącznie namiętność. Jakieś uczucia. Był stres może, czy wyznać, czy nie wyznać jakieś uczucie, po czym te uczucia zostały wyznane. Tak to tutaj jest pokazane. Jakaś rozmowa o tym, co może być, a co nie może być. Może jakieś nieśmiałe wstępy, może to jest początek jakiejś znajomości i ta osoba, ta aktywna osoba, czyli ty, bo stawiałam kartę, kim ty jesteś, zastanawia się, czy to w ogóle ma szansę się udać, bo mam wrażenie, że to jest coś nowego. Ale zobaczmy dalej, co było między wami. Co jest, co będzie, co musi być. Będziemy dobierać karty oczywiście. Co było? Możliwe, że jest to osoba, która coś zakończyła, albo ty zakończyłaś właśnie coś, albo była pomiędzy wami jakaś poważna rozmowa o tym, czy są realne szanse na to, żeby tworzyć relacje. Czyli na przykład, jeżeli się już odniesiemy do tych kart, które były wcześniej, to moglibyśmy powiedzieć, że ktoś komuś powiedział, że słuchaj, to jest oczywiście przykład, słuchaj, ale chyba czuję coś do ciebie, chyba mogłoby to być coś poważniejszego, wiesz, a może moglibyśmy się spotkać, na co ta druga osoba mogła powiedzieć, no tak, ale dzieli nas duża odległość albo duża różnica wieku, Nie wiem, czy byłoby to realne na dłuższą metę. Możliwe, że doszło między Wami właśnie do rozmowy, która miała na celu takie troszkę wypunktowanie tego, co jest realne, a co nie. Czy ma to szansę na stabilizację, czy nie. Druga możliwość to jest taka, że po prostu była pomiędzy Wami jakaś kobieta. Kobieta taka stabilna, rzeczowa. Aczkolwiek ja tego nie czuję, po prostu karta może o tym świadczyć. Ja bardziej czuję to, że rozmawialiście ze sobą na temat tego, na ile to jest realne. Możliwe, że Ty weszłaś w energię kobiety, która mówi hola, hola, no ale Ty masz na przykład pracę, jesteś zajęta, a ja potrzebuję kogoś, kto będzie mieć też czas dla mnie. Albo na przykład, no tak, no ale dzieli nas 2,5 tysiąca kilometrów, jak sobie to wyobrażasz? Myślę, że doszło po prostu do podobnej rozmowy, albo po prostu ty, albo ta osoba rozważała, na ile to jest realnie możliwe, żebyście stworzyli relację. Co jest między wami? Komunikacja. To jest relacja z komunikacją, to nie jest relacja bez kontaktu. To jest relacja z komunikacją. Co będzie między wami? Wydaje mi się, że jest to relacja na dystans, gdzie komunikacja odbywa się przez internet, bo tutaj jest 8 buławek, tutaj są 8 buław, przepraszam. I tutaj jest karta świata, więc mam takie wrażenie, że jednak jest to relacja, która przede wszystkim jest na dystans, gdzie komunikacja odbywa się online albo telefonicznie, mailowo i po prostu jest takie rozważanie w obrębie tej relacji, na ile jest to realne, na ile jest to możliwe. Co musi być między wami? Musi być pewien rodzaj apatii. Możliwe, że te wątpliwości odnoszące się do tych konkretów, nie uczuć, konkretów, możliwe, że zatrzymały Was na chwilę i stoicie w tej komunikacji i rozwiązujecie ten problem takiego, no tak, Ty jesteś tu, ja jestem tu, no i co dalej? No i co dalej? I jest taki rodzaj, było coś, a teraz my musimy się zastanowić. Ale to jest relacja, która jest w ciągłym kontakcie. Ja dobiorę sobie tą karteczkę tutaj, co było. Tak, to była rozmowa na temat konkretów, na temat na ile to jest wszystko realne. Kobieta wyszła być może z takim pytaniem, czy z takim wyraziła po prostu swoje powątpiewanie odnoszące się do tego, na ile realnie jest to wszystko możliwe. Bo to wydaje mi się, że to była tego rodzaju rozmowa. Mhm. Tak, dokładnie. Tak.
To była rozmowa na temat tego, na ile to wszystko jest możliwe. Rozważanie. Tutaj nie ma złych kart. Możliwe, że on wyraził swoje argumenty, czy ty wyraziłaś swoje argumenty, czy ona wyraziła swoje, nie wiem do kogo mówię, czy do mężczyzny, czy do kobiety. I po prostu wasze argumenty mogły się ze sobą nie pokrywać, natomiast sama rozmowa nie spowodowała pomiędzy wami jakiegoś takiego zatrzymania, takiego tego, że przestaliście się ze sobą komunikować. Po prostu wyraziliście swoje opinie i one mogły być od siebie różne. Tak? Możliwe, że mężczyzna próbował przekonać kobietę, tak? Kobieta mówiła, słuchaj, no ale... Podaję oczywiście przykład. Na ile jest to możliwe, że my będziemy mogli się ze sobą regularnie widywać. Na co mężczyzna mógł powiedzieć, no ale jak to? No oczywiście, no coś wymyślimy, nie ma rzeczy niemożliwych. <laughs> Ale to są pozytywne karty, to nie są negatywne karty. To są karty świadczące o tym, że doszło między wami do konkretnej rozmowy. Jest pomiędzy wami komunikacja, do tego nie trzeba dobierać kart. To jest po prostu relacja z komunikacją. Dobierzemy kartę od tego świata. Tak, być może jedno będzie jechać do drugiego. Szykuje się jakaś podróż, albo jakieś spotkanie, albo jakiś zdecydowany ruch. Może po tej rozmowie, po tych komunikacjach dojdzie do jakiegoś zdecydowanego ruchu. Możliwe, że będzie to po prostu zwyczajnie spotkanie. Jedno pojedzie być może do drugiego. Może po prostu wyjdziecie razem na randkę, ale tutaj będzie jakiś zdecydowany ruch z jednej strony. Co musi być? Czemu mamy tutaj te kielichy? Zobaczmy. Aha, rozumiem. Och jej, no pięknie. Rozumiem już. Ale fantastycznie. To nie jest rozczarowanie. Te karty nie są rozczarowaniem. To są karty, co musi być? Jeżeli wy się spotkacie po tej rozmowie, po tej komunikacji, obydwoje to są bardzo fajne energie. To są energie dążenia do stabilności, dążenia do pełni szczęścia emocjonalnego lub rodzinnego, bo karty 10 kielichów to są karty, które mówią do nas, chcemy osiągnąć pełnię szczęścia. Taki jackpot, tak? 10 kielichów to jest emocjonalne szczęście. Emocjonalne, rodzinne szczęście, jak najbardziej. Te karty to jest dążenie. Mamy tutaj panieneczkę, 9 kielichów, jest to osoba, która jest niezależna i tutaj mamy sobie rycerza pentakli, to jest osoba, która porusza się bardzo powoli, Ale jeżeli już coś postanowi, to idzie prosto do celu. To jest możliwe, że to jest człowiek, który będzie się ociągał, będzie coś robił, być może dla Was, bo Wy jesteście w energii, teraz tutaj już komunikacja, jadę, jadę, jadę. <laughs> Taką jesteście po prostu, tak się tutaj pokazaliście, a może on po prostu będzie musiał zbudować coś, żeby móc z Wami zbudować coś na stałe. Jeżeli jest to osoba na dystans, no tutaj pokazuje się taka osoba na dystans, to możliwe, że musi coś zbudować, żeby móc tutaj przyjechać, albo ściągnąć Was do siebie, albo może zmienić pracę. Musi to przemyśleć i to jest myślenie w kierunku czegoś bardzo konkretnego. To nie jest myślenie o tym, że jak tu przyjść i zrobić coś tam na jedną noc czy na krótki romans. To jest myślenie o tym, że jeżeli już się zdecyduję z tą kobietą być, mężczyźni niech sobie zamieniają, przepraszam, ale jestem kobietą, jest mi łatwo mówić do kobiet. 95% moich klientów to są kobiety, więc to jest takie automatyczne. Będę starała się mówić bardziej tak bezpłciowo. <laughs> Jakkolwiek to dziwnie brzmi. Jest to taka energia, że jeżeli mamy wyjść z apatii, jeżeli ma coś z tego wyjść, to to musi być zbudowane powoli i dokładnie. Musimy się zastanowić, co mamy zrobić. Ty masz swoją niezależność, swoją stabilność, ja też muszę budować swoją niezależność, swoją stabilność i dopiero wtedy z tego może wyjść coś naprawdę fajnego. My tutaj mówimy o 10 kielichach, my tutaj nie mówimy o byle czym. My tutaj mówimy o tym, że ktoś dąży do jackpota. Więc piękne karty. No po prostu mówiące o tym, że dwoje ludzi się spotkało, pogadali, spotkali się, zauroczyli się w sobie, wyznali sobie, że w tym może być coś fajnego. Doszło między nimi do rozmowy, jest pomiędzy nimi fajna komunikacja, myślą o tym, żeby się spotkać i prawdopodobnie ten mężczyzna myśli o tym, jak tutaj wykombinować, żeby naprawdę mogło z tego coś wyjść. Bo to jest takie... Ja rozumiem, że to może się komuś wydać mozolne, ale żeby zbudować coś stabilnego, a jest się na odległość, to często, gęsto trzeba dobrze pokombinować i dobrze, zwłaszcza mężczyźni. Jeżeli mężczyzna jest w swojej energii męskiej, on chce zbudować siebie, tak? On chce być takim murem ochronnym dla kobiety, on chce być tym, który będzie dawał poczucie bezpieczeństwa. Więc jeżeli on jest tam i tam, i mówimy o relacji na odległość, jeżeli on jest tam i on tam już zbudował wszystko i on teraz to musi przenieść tutaj albo was ściągnąć tam, to on musi pomyśleć, jak to zrobić. On musi pomyśleć, jak to zrobić. Więc, ale To jest dążenie do czegoś naprawdę fantastycznego, więc mi się wydaje, że warto poczekać. Nawet jeżeli ty w swojej energii takiego kontakt, kontakt, praca, tutaj muszę robić, tu muszę działać, tu muszę się spotkać, tak muszę się zabawić, tam muszę coś tam. Jesteś osobą ognia, jesteś osobą pełną pasji, to możecie osiągnąć swoje 10 kielichów, ale pozwól mu, ja bym pozwoliła tej osobie, żeby spokojnie mogła to zaplanować. Możliwe, że zaplanować z tobą. Może też musisz tak troszeczkę ochłonąć i pomyśleć o tym, że okej, to może ja też dam część siebie do tego dołożę i razem w swoich niezależnościach stworzymy te nasze 10 kielichów. Wyciągniemy sobie radę na tą relację, aczkolwiek nie wiem po co, bo to jest fajne, fajne. Wyciągnijmy sobie radę. Rada na tą relację, proszę. Rada na tą relację, proszę. Dokładnie tak. Król Pentakli. Spokojnie. Spokojnie. Jeżeli naprawdę myślisz, że to może prowadzić do czegoś stabilnego i widzisz w tej osobie swojego przyszłego stabilnego partnera, ugruntuj się, uziem się troszkę. Uziem się troszkę. Zaczęliśmy od króla buław, skończyliśmy na królu pentakli. Ale to jest fajnie. Każda relacja musi mieć swoje etapy, tak? Na początku przeważnie jest dużo namiętność, duże takie, duży taki kontakt energetyczny, taka wymiana energetyczna jest duża. Z czasem to troszeczkę opada, ale to jest całkowicie naturalne. Jeżeli my tutaj mówimy o 10 kielichach, jeżeli będziemy mówili o 10 pentaklach, a też się tutaj pojawiło 10 pentakli przy tobie, to wydaje mi się, że no można się tak troszeczkę, ja to tak czuję po prostu, ale to jest bardzo, bardzo, bardzo miłe to, co tutaj powyskakiwało, powiem szczerze. Tak, znaleźć sposób na to, zmienić tak troszeczkę perspektywę, nie martwić się, balans, balans. Ja w ogóle lubię to słowo, no oczywiście, balans, balans, no, balansować. Trochę tu, trochę tam, trochę ognia, trochę wody, trochę ziemi, trochę powietrza, trochę wszystkiego. Bo na wszystko jest czas w naszym życiu. Ja chciałam Wam dobrać karty, wiecie, tych wiadomości dla osób bez kontaktu, no ale to tutaj ta relacja jest fajna.
Naprawdę Wam życzę, żeby to szło w tym kierunku, bo idzie w dobrym kierunku. Tylko nie martwcie się, po prostu nie martwcie się, uspokójcie się. Jeżeli naprawdę myślicie, o Jezus Maria, bo on musi pomyśleć, bo on musi to... Tak, musi. Mhm, musi, bo myśli poważnie, więc musi. Ale pomyśli i będzie z Wami rozmawiał na ten temat. Będzie z Wami rozmawiał na ten temat. Więc co mam więcej powiedzieć? Żadnych tutaj tragedii nie ma. Nie ma tutaj nic szokującego. Życzę Wam, żeby faktycznie ta relacja się udała, bo zapowiada się całkiem fajnie, miło, sympatycznie. Zapowiada się na to, że będziecie się widywać, będziecie się spotykać, będziecie ze sobą rozmawiać. Nie wiem już, o co mam zapytać, więc życzę Wam wszystkiego dobrego w ten poniedziałkowy dzień. I do następnego razu.